Lat, stary.
Jeszcze napisałeś, jeszcze masz zwycięsko.
Macie jeszcze raz, kurwa.
Michał, dostaję taką wiadomość. Ja powiem ci, kurwa, właśnie przez sytuację taką, że jak było między nami dobrze i wiesz co, to uważam, że przeważyło na naszej relacji, że ty zadzwoniłeś do kurwa ludzi i szukałeś brudów. I ja wtedy mówię, kurwa, nie wiem, o co chodzi w tej grze.
Wiem, że git jest, wiem.
I jak mi ten chłop napisał, to te głosówy, te, no wiesz, te screen, zrobiłem film, ale wiesz, nie przejmuj się, bo to się w sumie chuja rozeszło i generalnie to każdy miał wyjebane.
Ale stary, ty mi przybiłeś
Ale słuchaj,
Dobry ofiar. Dobrze, że to się w chuj rozeszło, dobrze, że się w chuj
majty jakieś, stary, ja tam nie biegałem w
słuchaj,
rozeszło.
ogóle z żadnym ręcznikiem, kurwa, i tak dalej.
słuchaj, no to ona tak napisała. No przecież ona tak napisała. Ja nie, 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 słuchaj, Michał,
Ale ona nie napisała, że ja, tylko że stary, ona napisała, że, że ktoś, kurwa, tam biegał.
że ktoś. Ja dostając te rzeczy, byłem pewien, że to jest wystawka i jak tego kurwa nie dam, to, to jest po to, żeby wiedział, nie powiedział. Przysięgam ci.
Ale stary, to czemu nie, nie wiem, nie sprawdziłeś tego, kurwa, jakoś, tylko powiedziałeś na przykład, nie wiem, no nie wiem, nie napisałeś do tej dziewczyny, stary, nie wiem, nie pogadałeś z nią, to jest pojebane, bo mnie, wiesz jak mi było przykro, kurwa,
To znaczy jak jest zrobiłem? Bo ja nie miałem, no, no mógłbym na, na, na Messengerze, no kurwa, wiesz, napisał do niej teoretycznie, ja nie wiem, czy jest prawda.
ale mi było w chuj przykro, Tomek, bo kurwa, stary, to w ogóle,
To cię przepraszam. To cię przepraszam. Ja wtedy zwariowałem, jeszcze po tym, jak zobaczyłem, że ty jakby gadając ze mną gdzieś tam dzwonisz po ludziach i ja mówię, kurwa, ja nawet nie wiedziałem, że to, ja bardziej myślałem, że to jest wystawka Wardęgi, nie twoją.
ale to tylko, stary, z takie, ale tylko z takiego powodu, Tomek, że nie wiem, że przy, czy...
Że kurwa, zadzwoniłeś do Glinka i zadzwoniłeś jeszcze w jedno miejsce, przynajmniej, bo mi dwa miejsca oddzwoniły.
I ty, stary, i ty, stary, mi majty przybijasz jakieś, kurwa, nie wiem, z...
Ale jak majty to jest gwałt, to co ty pierdolisz, no majty, kurwa.
ale kurwa, no nie wiem, no stary, no wiesz o co mi chodzi, o jakieś, jakieś takie pedofilskie zajawki, stary, gdzie ta dupa nawet napisała, ale stary, ta laska nawet ci napisała w tym, tym, że nie jestem, kurwa, na poziomie innych debili zamieszanych w to, stary.
Majty to jest gwałt, kurwa. Puściłem to, co dostałem. Tak, i też to dałem.
No tak, ale potem powiedziałeś, że to...
Bo ja się bałem, że za dzień ktoś wypierdoli i powie, Matysiak to kurwa miał.
Ale...
Ja wtedy też może wpadłem w paranoję. Tak jak wszyscy wpadamy i ty, i ja, i nawet ten kurwa, ta druga strona, bo to już jest właśnie przesada.
Ale to jest właśnie, ale to też jest, kurwa, a nie mogłeś do mnie, nie wiem, dryndnąć?
I ja wtedy myślę, kurwa, ktoś mi to dał, żeby mi powiedzieć, że nie wiedziałem.
Nie mogłeś do mnie dryndnąć nawet, kurwa.
Mogłem, ale po tym jak mi oddzwonili, że ty powiedziałeś, że ma jakieś brudy, to ja naprawdę nie wiedziałem, z której strony strzelają, Michał. I kurwa, mogę się teraz przeprosić, może zrobiłem błąd, może nie będę był tego dać, ale ta sytuacja jest już w ogóle popierdolona. Ale wiesz, jaka, wiesz, co jest najgorzej popierdolone, Michał, w tej sytuacji? Że ja naprawdę nie uważam cię za żadnego kurwa P D F-a. I naprawdę jakby kurwa, no jest inne zdanie niż ty co myślisz. I wiesz, co jest chujowe? Że my się napierdalamy, a tylko ktoś inny się cieszy. Kurwa, to mnie najbardziej boli. Bo najgorsi to są właśnie, kurwa, wiesz, jak razem, to jest razem. A kurwa, jak ktoś rozproszy, kurwa, przeciwników, no to prawie, kurwa, wygrał.
Ale co, że... Przecież ty ostatnio...
No kurwa, gadaliśmy, wiesz, o Sylwku, to robiłeś film, gadaliśmy razem i nagle, kurwa, wiesz, ty mnie uważasz za wroga, kurwa, on mnie uważa za wroga, kurwa. I ktoś się z tej naszej, kurwa, kłótni cieszy, jak nie, kurwa, druga strona.
Ale ty, stary, nawet wczoraj na czacie u niego pisałeś.
No ale to co, ja, zobacz jaką bekę. No i zobacz, Michał, jak ty to odbierasz. Właśnie to jest idealny przykład. Super, że to powiedziałeś.
Kurwa, jaką ja bekę? On pierdoli, że wysoki sądzie w fejmie, to ja myślę, wysoki sądzie, ja oglądam to, prześmiewam to, kurwa. Ja nawet dzisiaj nagrałem szalonego tańcule i powiedziałem, że zobaczcie, ty uważasz naprawdę, że ja z nim jakiś kontakt?
No tak, ale nawet, ale wiesz, pi, ale, ale piszesz mu na przykład... Nie, tego nie uważam, ale stary, na przykład teraz mówisz coś, no to Jezus, tam jak kiedyś uważałem, to uważałem, ale teraz na przykład, wiesz, na tym czacie nie mówiłeś tylko o tym, tylko na przykład pisałeś też o tym bukmacherze w Prime.
Kurwa, tak uważałeś przez chwilę. No dobra, dobra. No, że nie mają sponsora, coś tam, ale to specjalnie, bo ja mówię prawdę. Nie widzisz właśnie, nie widzisz kurwa sarkazmu tu? Oni mają sponsora, a ja zawsze mówię prawdę. To żeby prześmiać to, co on pierdoli, bo on pierdoli, że zawsze ja mówię farmazony. On pierdoli o tym wysokiej sądzie, ja też to prześmiałem. Ja uważam, że z niego kurwa, ja miałem intencję robić z niego idiotę. Uważam, że to jest znowu kurwa kolejny raz, kiedy jest inaczej, a ty to odbierasz kurwa Michał źle. I wiesz, co jest najgorsze?
Nie no, ja odbieram, stary, ja na przykład, ja mega źle, ja...
To, to jest najgorsze dla ciebie. Bo czasami ludzi, którzy ci dobrze życzą, tak się zachowasz i kurwa tracisz kogoś. Bo ja nie, nie jestem przyjacielem kimś, ale kurwa dostawałem w pierdol za jakieś filmiki, co nie puszczałem.
Ale jak, ale jak ty, jak możesz, tylko jak, jak to jest?
Ten mnie kurwa orał, że jestem jakiś obrońcą, cały internet.
O Jezus, ale straszne, stary, kurwa, wiesz dobrze, że to, że to nie ma...
Ja mówię, chuja nie puszczę, kurwa, wiesz. No, oj no kurwa, ty, ale, ale jaki miałem w tym kurwa cel? Żebyś ty później kurwa obdzwaniał, to jaki ty miałeś cel kurwa, yy, w, wiesz, w obdzwanianiu na mnie brud?
A jaki ty miałeś cel, stary, nie wiem, nazywania dwudziestodwuletniej laski, stary, że dziewczynka pisze?
To było po. To było po. Wszystko jest konsekwencją czegoś. Gadamy normalnie, ty jeszcze do mnie mówisz, czy ty, ty jesteś sylwkiem i wystawiasz się na strzał snajperski.
Ale jak, stary, to ty, ty zrobi, robiłeś, robiłeś wokół mnie, robiłeś wokół mnie, stary, jakiś chory obraz, kurwa, u swoich widzów, stary, nie wiem, to jest takie, po prostu, ty, no wtedy, że mówisz o dwudziestodwulatce, stary, że dziewczynka pisze.
Gdzie? Kiedy? To było po tym, jak zacząłeś obdzwaniać te. Ja ci wytłumaczyłem, kurwa, to jest jakiś film, co robiłem.
Ale no dobra, ale w formie, ale stary, wiesz, jak ja dzwonię do, do kogoś, stary, od kurwa, y, kto może coś na ciebie mieć, a ty w ramach odwetu robisz ode mnie,
No. Nie w ramach odwetu. W ramach, kurwa, zobaczenia, że, kurwa, ta osoba, kurwa, nie jest jakby po mojej, kurwa, stronie i ja nie wiem, kto mi to wysłał i nie wiem, czy mi ktoś jutro nie wypomni, że tego, kurwa, nie puściłem, bo jestem po której stronie.
ale tworzysz, ale fikcję tworzysz, rozumiesz, o co chodzi?
Ty też? Ale kurwa, Michał, normalnie gadamy, a ty, kurwa, na mnie brudy zbierasz?
A, a ja, ja, ja nic o tobie nie nagrałem, Tomek, a ja, ale ja nic na ciebie nie nagrałem, a ty, stary, zdążyłeś wjebać mi, stary, popatrz, ty wbiłeś mi tak, kosę, stary, z tym nagraniem, yy, z prawnikiem, wbiły, w, yy,
Na chuj na mnie zbierasz brudy. Kosę, nie kurwa rok, kurwa nie puszczając, tylko kosę, jak już tak kurwa jebie i cały internet, że tam jest, że ja z tobą rozmawiałem i powiedziałem, Michał, właśnie to jest dobrze puścić, bo pierdolą, że tam jest kurwa dużo gorzej niż w tym wypadku.
no i dobra, no i to, i to już, i to już powie...
Co ty teraz w ogóle gadasz?
I, I o tym już gada, ale i o tym już gadaliśmy, ale stary, później taki materiał, kurwa, co wiesz dobrze, jak ludzie będą to przetwarzać, jeszcze Wardęga na streamach, jakieś takie, kurwa.
No. No i Wardęga właśnie powiedział, że to jest control damage. Jak to przetworzył? Właśnie on go zabił, ten materiał, i bardzo dobrze. I to chuja się rozeszło. On powiedział, że to jest control damage dogadany. To on zrobił przysługę komu? Tobie największą. Czy on powiedział, że to jest control damage, że my to dogadani gadaliśmy. Widziałeś, co on wczoraj gadał, że ja zadzwonię do ciebie i to tego. I kurwa, co, co ty kurwa gadasz? Co ten materiał zrobił? To Wardęga powiedział, że to jest control damage, że to jest specjalnie puszczone w rozmowie, żeby to tak nie wyszło.
No a jakby, a jakby ten materiał, nie wiem, poszedł mocno?
Nie wiem.
Wiesz, o co mi chodzi, że...
On nawet nie, nie to, że poszedł mocno, tylko on, no, no to nie chodzi o wyświetlenia, tylko że uważam, że Wardęga właśnie go tak skierował, że, znaczy, bo on miał inny cel też trochę, nie? Bo ja ten w tym materiale też mówiłem o tym jego, o tej Moni i tak dalej. Więc on już cały wolał obśmiać i żeby to nawet o tobie nie poszło, żeby to w ogóle nie poszło, nie? To, to był jego cel.
A co z tym chłopem w ogóle od niej? Już jebać już ten materiał, już mi się nawet nie chce gadać o tym.
No kurwa, ale to ja nie wiem, Michał, słuchaj, po tych ostatnich wydarzeniach ja nie wiem, czy my teraz nagrywasz, to to gadamy, bo ja tego nie robię i daję słowo honoru.
Kurwa, chłopie, ja już, ja już nie... Powiem ci, że ja mam dosyć tego, tego.
No dobra, jebać to, no chuj z tym. Jak, jak się spotkamy, to ja ci wtedy mogę, kurwa, i powiedzieć, kurwa, i przedstawić pewne rzeczy, bo tam dalej jest to ciekawe, tam jest dalej ciekawie, tylko ja już, kurwa, puściłem.
Ja... Ona jest z nim dalej chyba, nie?
Chyba nie właśnie, wiesz. Tam jest taka kupa w głowie, że kurwa po obu stronach, wiesz.
Chyba.
I to nie mówię teraz o Wardędze, tylko o niej i o nim.
Okej.
Tam jest kurwa. Oni już kurwa też nie wiedzą, z której strony i kto jest przyjacielem i oni tak, wiesz. Ale ja mam, ja, ja, ja mam...
No ma, ona ma chyba głowę przemieloną przez niego, nie? Przez Sylwka.
Tak, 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 bo on, on się bardzo boi, nie? On się bardzo boi jej, nie? I to widać, że coś tam się kurwa dzieje. I ona wariuje, ona też nie wie, wiesz, z kim może kurwa gadać. Ona się tam dowiedziała, że on ze mną gada, więc też się z nim pokłóciła, więc tak... No ale to, co mogę ci powiedzieć przez telefon, kurwa, bo po ostatnich wydarzeniach to wiesz, kurwa, no i ty i ja pewnie nie jesteśmy siebie sto procent pewni, to, że tam jest jeszcze ciekawiej i tam dalej jest bardzo mocno do ugryzienia i ja to wszystko mam, nie?
W sensie masz jakieś wiadomości?
No, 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 różne rzeczy, no, że to wiesz, tylko że ja przestałem, kurwa, jakby z tego mówię, kurwa, wiesz, no chuj wie, w którą stronę to idzie, chuj wie, w którą stronę to, kurwa, grać tego, ale tam jest, tam są ciekawe rzeczy, nie? I zresztą mi się wydaje też, że on to wie, bo on w pewnym momencie tak, wiesz, on mnie, kurwa, tak szczypie, ale tak, wiesz, szczypie, że a, szalony reporter to głupi farmazon, ale już, kurwa, nie ma takich, takich mocnych rzeczy,
Ale co, jakieś, jakieś spiny bardziej, czy, czy jak, jakieś kłótnie?
że co?
W sensie jakieś takie intymne rzeczy, czy to są jakieś takie... Mod...
No, takie kurwa, nie chcę Michał kurwa gadać. No kurwa, no, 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 no się parę razy chujowo kurwa zachował tam i tyle.
No wiem, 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 wiem.
On się parę razy chujowo tam zachował i jak się spotkamy normalnie, to ci kurwa mogę powiedzieć, nie musimy nawet wchodzić do basenu. <laughs>
No dobra. Chuj, jutro zadzwonię do ciebie jeszcze, bo jest teraz tak późno, to ten.
Spokojnie, a ty jak się trzymasz? Dobra, tak poza wszystkim, tak teraz naprawdę po ludzku poza wszystkim. Jak ty się kurwa trzymasz?
No kurwa, dobrze, nie? Zarabiam sobie tam z innych rzeczy, po prostu się sku- skupiłem, znaczy no właśnie tylko, że ja się skupiłem na tym, nie?
Spoko? No jebać zarabianie, ja nie o to pytam kurwa cię.
Żeby sobie robić po prostu becel i nie interesować się na razie tym wszystkim, co się dzieje, bo ten internet to już nie istnieje, nie?
Okej. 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 Ja ci powiem, że to jest kurwa, że to jest kupa dobra, no ale wiesz, jednej strony się nie interesujesz, z drugiej strony ten film gdzieś tam kurwa każdy gada, że robisz, nie? To są takie też takie kurwa plotki, pięćdziesiąta osoba gdzieś już gada, no ale...
No, Denis był u mnie ostatnio dwa tygodnie temu, to ja stary zrobiłem po prostu materiał i on sobie leży. Już bym go dawno wrzucił, tylko że jakoś zastanawiam się, czy mi się chce w ogóle po prostu wracać, nie?
Mhm. Mhm, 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 mhm. Kumam, kumam, kumam. Znaczy ja, dobra, pogadamy też dłużej jutro, ale no ja, kurwa, ja uważam, że powinieneś, tylko, tylko powinieneś mniej w kogoś napierdalać, a bardziej jakby powiedzieć, kurwa, wiesz, tam o sobie te wszystkie odbić i normalnie, kurwa, wrócić. Ja uważam, że Dobra, pogadamy o tym na spokojnie, aczkolwiek kurwa, cieszę się, że jest dobrze, bo jeszcze wczoraj, no zobaczysz zresztą szalonego ten, który dzisiaj nagraliśmy i to też gadaliśmy, że kurwa na przykład Madzia parę rzeczy wczoraj powiedziała też kurwa niepotrzebnie, po co to mówić, że ktoś wiesz, to, tamto, kurwa, no.
No właśnie o to, to jest to, że kurwa każdy strzela, a ja sobie siedzę, no.
No, no, no właśnie, no nie po, no, no, no jaki chuj, żeby rozgłoś, żeby co, no kurwa, ona, wiesz, jak chce nawet coś robić samej, no to, no to jak ona chce robić samej, no to mówiąc takie, to ona będzie zawsze była Boxdela, no albo chce być było Boxdela, albo chce żyć normalnie na swoje konto, a po, po co to, to, to wszystko?
Dobra. Dzwonię się jutro w normalnych godzinach po prostu.
Dobrze, że żyjesz.
Trzymaj się, szalony.
Trzymaj się, cześć.